Zapraszam na kolejny film z cyklu porady echosondy Raymarine, teraz Element. Jeżeli zastanawiacie się, jak działa filtr przypowierzchniowy, jak go ustawić podczas pływania, co on daje, jak działa, czy to nam pomaga, czy nie, czy warto go w ogóle zmieniać, to właśnie dobrze trafiliście, będzie pokazane w tym filmie. Pokazuję to na wodzie, która ma dość dużo zanieczyszczeń w sobie i mam nadzieję, że będzie to widoczne i pokazane, jak działa ten filtr przypowierzchniowy. Czy warto go zmieniać, czy nie, to będzie wasza decyzja, ale obejrzyjcie do końca. Sami to ocenicie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i lajkowania i oglądania filmu w całości. Zapraszam. Tak jak na wstępie mówiłem, film dotyczy ustawienia filtra przypowierzchniowego. Jest to jedna z trzech opcji, które możemy sobie zmieniać, zmieniając czułość w echosondzie. Zajmijmy się na razie filtrem przypowierzchniowym, ponieważ wiele osób źle go interpretuje. Filtr przypowierzchniowy jest to filtr, który wyłapuje nam zabrudzenia i całą nieczystość, która jest w toni pod nami. Specjalnie ten film nagrałem na wodzie dość głębokiej, dlatego, ponieważ zmieniając sobie filtr, a w zasadzie zwiększając jego natężenie, pokazuje, jak bardzo jest pomocny i jak on czyści nam tą strukturę dna. Wiadomo, że im głębsza woda, tym obraz na chirpie i na bocznym sonarze, one się ściemniają. Musimy zwiększać natężenie, czułość, ale sama praca filtrem przypowierzchniowym powoduje nam bardziej czytelny i jaśniejszy obraz. Jest to usuwanie tak jakby drobin, które nam zaciemniają obraz na dole, a jeżeli szukamy ryb czy miejscówek na dnie, a nie szukamy ryb toniowych, to ten filtr jest bardzo przydatny, ta funkcja jest bardzo przydatna i bardzo dobrze nam pomaga właśnie wyłapać, wyczyścić tą przestrzeń od powierzchni do interesującej nas głębokości, żebyśmy sobie widzieli strukturę dna lub to, co jest nad nią. Pamiętajcie, jeżeli przesadzicie, nie będziecie widzieli nic. Jak to wygląda? O tym teraz w materiale. Zapraszam do oglądania.
Zasada działania filtra przypowierzchniowego. Filtr przypowierzchniowy w trybie Down Vision, tak samo i w, w chirpie, działa w ten sposób, że on nam wycina część obrazu. Słuchajcie, w tej chwili możemy zobaczyć to na tym obrazku, jaka jest różnica. Tu jest granica, jak działa filtr. Ja sobie to tak ustawiłem, żeby wycinać właśnie tą górę. I teraz słuchajcie, filtr przypowierzchniowy mamy jako ostatnią ikonkę. I spójrzcie, zwiększając sobie moc, czyli natężenie, wycinam sobie ten filtr. Za chwileczkę dojdę do punktu, gdzie mi wytnie obraz. Czyli już jest tak sygnał wycięty, że nie ma na co patrzeć. W trybie auto, no widzimy, jest jakaś tam przejrzystość tutaj, coś tam, jakieś drobinki są. A w trybie moim, jadąc z kolei filtrem w dół, widzimy, że te zabrudzenia w wodzie mi się pojawia ich coraz więcej. To bardzo dużo pomaga, jeżeli chcemy sobie naprawdę poszukać jakiegoś piaszczystego, kamienistego dna lub interesuje nas to, co jest w toni. No mnie akurat to nie interesuje, bo ja szukam miejsc na karpia. Także mogę sobie nawet do tego poziomu zostawić, żebym miał tylko dno i dolny obraz. To mnie w sumie nie interesuje. Tak działa filtr przypowierzchniowy. W tej chwili filtr przypowierzchniowy ustawimy w trybie Chirp. Dostosuj czułość. I zobaczcie. Auto, mój tryb. Auto, mój tryb. Ładna ryba. Tak to wygląda. Można sobie wycinać cały ten szum, który jest tutaj w wodzie. No mówię, mówię, mi to akurat nie przeszkadza, ale jest to bardzo przydatna rzecz, która, jak widzicie, źle się ustawi, wycina. Dla spinningistów bardzo ważna rzecz, wycina też ryby z toni. W tej chwili no duża ryba została, ale jak widzicie, w trybie auto wygląda to tak, w manualu Można sobie naprawdę poprawić obraz, ale można też go popsuć. Także bardzo, bardzo ważna rzecz. Stosować to z umiarem. Zobaczcie. W trybie auto widzimy całą powierzchnię. Ja mam to zamontowany przetwornik na pontonie, dlatego tu jest sporo zakłóceń, ale też termoklima działa, bo gdzieś tak do półtora metra, do dwóch metrów jest ta termoklima. No i w tej chwili filtr przypowierzchniowy tu na downwind wycina mi cały, całą górę, a u góry jest zostawiony na auto, czyli na chirpie. Jeszcze raz. Menu, czułość, filtr przypowierzchniowy i do góry jedziemy. Ok, dla mnie bomba. Bardzo ładnie. Tak działa filtr przypowierzchniowy. Mam nadzieję, że film był pomocny i zobaczyliście tą różnicę, jak można wykorzystać filtr przypowierzchniowy. Ta uwaga, którą dodałem, że możemy przesadzić z tłumieniem obrazu, jest chyba zasadna, ponieważ jeżeli zbyt mocny sygnał nadamy, zbyt dużo będziemy chcieli wyczyścić z obrazu, no to będziemy widzieli nic. Tak działa właśnie filtr przypowierzchniowy. Bardzo wielu wędkarzy typu spinningistów ustawia sobie ten filtr, który czyści tylko tą górną warstwę. Tam są zakłócenia od silnika, od wioseł, yy, od czego jeszcze. To, co pływa, unosi się na powierzchni lub w tej toni. Ta pierwsza termoklima, która jest tam około półtora, dwa, trzy metry, tak jak choćby na tej wodzie, bo to widać. Tam jest sporo rzeczy, które się unosi właśnie lub na tej powierzchni ciepłej wody, lub zaraz pod powierzchnią, gdzie ta woda jest chłodniejsza. Zasada termoklimy nie będę tłumaczył, ponieważ to jest interpretacja naukowców, ale zasada jest taka, że na jesień i wiosnę ta woda ma poziomy. Ciepła, zimna, cieplejsza, zimna, na dole już jest zimna. I wiele cząstek nie potrafi się przedostać właśnie między tymi warstwami. I to możemy sobie wyczyścić lub pomóc, inaczej mówiąc, za pomocą filtra przypowierzchniowego. Używajcie tego i pamiętajcie jedno. Zasada jest taka, nie ma uniwersalnych ustawień. Każda woda różni się od siebie, czy to strukturą dna, zabrudzeniami, jakimiś cząstkami stałymi, które są w wodzie lub zaraz nad dnem. Zależy to od pogody, od nasłonecznienia, od wiatru, oczywiście od temperatury. I nie ma ustawień uniwersalnych, jednolitych. Jeżeli ktoś takie coś mówi, to no, moim zdaniem się nie zna. Trzeba za każdym razem echosondę ustawić sobie do danej wody. Mało tego, inne odczyty będą rano, inne po południu.
To jest też ważna zasada, także nie bójcie się już tego używać, próbujcie, a zobaczycie, że po kilku razach będzie już to perfekcyjnie ustawione i będzie bardzo pożyteczne i do wykorzystania, zarówno przez karpiarzy czy spinningistów. W trollu też się to sprawdza. Widzimy ryby toniowe, możemy sobie je wyciąć. Jeżeli damy zbyt duże wzmocnienie, to sobie całą toń wytniemy i nie będziemy widzieli ryb w toni. Też tak bywa. Tryby auto są pomocne. Na chwilę obecną ja pokazuję, jak to zrobić na trybach auto, góra, dół, czyli plus minus, a później pobawimy się na trybach manualnych. Na chwilę obecną takie podstawowe ustawienia, które z pewnością się przydadzą. Mi się przydają, a wcześniej tego nie znałem, także zapewne i Wam się przydadzą. Macie takie urządzenie? Wykorzystujcie opcje z tego urządzenia, jest to bardzo przydatne. Mam nadzieję, że film był przydatny. Komentarze oczywiście mile widziane, lajki tak samo. Subskrypcja kanału jak najbardziej. Zapraszam na kolejne filmy i do następnego.